W Polsce mamy naprawdę bardzo dużo youtuberów płci męskiej, więc dzisiaj wszystkich tych youtuberów zmienimy na kobiety i zobaczymy, który jest najpiękniejszy. Wow. Jak chcecie kolejny odcinek z rankingów, no to koniecznie łapka w górę i subskrypcja. A my przejdźmy do tego, bo coś czuję, że będzie tutaj niezły cringe. Pierwsze zestawienie, uwaga, <laughs> Trąba i Fe... Ferrari? To jest Amadeusz Ferrari? W ogóle nie jest podobny, co jest, ale Trąba... Trąba wygląda sexy. <laughs> Ja pierdzielę, to będzie tak ciężki odcinek, nie? Dobra, z tej dwójki wybieram Trąbę. <laughs> Ale to, no co tu się dzieje? Filip Zabielski czy Gargamel? Ej, szczerze, ani jedno, ani drugie. Nie, <laughs> to ci to bardzo źle wygląda. To jest ta koleżanka z klasy, która ma dobre oceny i nie lubisz jej, bo kabluje na ciebie. No nie wiem, kurczę, no ej, to jest ciężki wybór, no dobra, wybieram Gargamela, ale i tak odpadnie potem. Okej. Nitrozyniak. I, ej, ale Rezi? No powiem szczerze, no nie no, Rezi na pewno lepiej niż Nitrozyniak, bo tu to jakoś w ogóle, to, to jakoś tak dziwnie wygląda strasznie. Ta szczęka, gdyby tutaj ta żuchwa nie była taka, wiecie, szeroka, tylko tak bardziej, takie ścięte bardziej by były tutaj y, te kości od żuchwy, to by było, powiem wam, no mocno, nie? I oczy trochę za duże. Ogólnie, kurde, git, więc <laughs> wybieram Reziego, nie? Patecki i Sutonator. On tu wygląda przecież jak ta. Kurde, nie pamiętam, jak ona się nazywała. No i Patecki, no nie, no kurde, ciężko wybrać, ale ani, ani tu, ani tu mi się nie podoba. No dobra, wybierzmy Pateckiego. Okej, mister Krycha. <laughs> Jaki wytrzeszcz. <laughs> I Naruciak, nie no, Naruciak wygląda po prostu jakby miał, jakby sobie perukę nałożył, to się nic nie zmieniło. To są obydwie te koleżanki z klasy takie, które są crazy. Totalnie nie chcesz z nimi spędzać czasu, bo przebodźcowują cię od razu. Nie wiem, którą wybrać, ale wydaje mi się, że wybiorę Naruciaka, bo jakoś bardziej pozytywnie. Bo tu to jest, tu jest creepy, tu się, tu się boję, tu się, tu się nie chciałbym, nie chciałbym utrzymywać kontaktu, nie? No dobra, Naruciak. Co zrobili z Isamu? <laughs> I w ogóle Freeze. Ja... Nie, no dobra, co to jest za zestawienie? Isamu wygląda mega nienaturalnie. Tego typu uroda mi się źle kojarzy. Bo gdy poznawałem kiedy jakieś dziewczyny z tego typu urodą, w sensie, że, że te oczy miały tak zrobione, tak bardzo ciemne, coś tam było kurde nie tak po prostu, nie? No a tu oczy nawet ładne. <laughs> Ej, ja nie, dobra, no wybieram Freeza, nie? Ale kurde, mi się tak źle to komentuje, przysięgam. Czuję się tak dziwnie, oceniam właśnie... Ja pierdzie... <laughs> Kurde, tu nie ma dobrej odpowiedzi. <laughs> To jest największa mina, jaką mogłem dostać, nie? <laughs> Ja nie wiem, co tu wybrać. Dobra, no tak, Leksiu czy Mini Mike? Tosia! Kurde, potrzebuję pomocy. Siostra mi musi pomóc. Słuchaj, bo robię ranking yy, P- polskich influencerów jako kobiety. Muszę wybrać ładniejszego i mi się takie zestawienie zrobiło i mam problem. <laughs>
Przestań, ja nie wiem.
No kogo byś wybrała? <laughs> Bo, bo ja jest kurde dyntka, nie?
Jak nie wiesz? Czekaj.
No a no, to jest dla ciebie takie oczywiste, kogo wybrać w tej sytuacji? Muszę wybrać najładniejszego polskiego influencera jako kobietę.
Aha, dobra. To ja bym wybrała Minimajka.
<laughs> Mówisz?
No?
No dobra.
Tak?
No też, ja też tak mi się wydaje, że to będzie lepsze.
No Minimajka, bo...
Znaczy on i tak odpadnie potem, nie? Ale po prostu ciężki wybór, wiesz, nie chcę zostać zaszufladkowany <laughs> jakimś syfiem. Wiesz, wiesz o co chodzi.
Nie no.
Tak? No dobra, to dzięki za pomysł. Jak będę miał jakiś problem, to cię zawołam. No dobra, no to w takim razie zostało wybrane. Niech będzie Mini Mike. Ale ciężkie zestawienie. <laughs> O kur... Ja tupię. No nie, no tutaj muszę wybrać Paliona, bo kurde Boxdeal to wygląda mega dziwnie. Tak w ogóle nieproporcjonalnie, co to jest za głowa w ogóle? Wielka strasznie. Ojej, jestem popłakany, jest to za śmieszny odcinek. Nie no, wybieram Paliona, no chociaż <laughs> wygląda to przerąbany. Co to jest za pobita dziewczyna? No nie no, tu nie ma Wardęga, nie ma prawa w ogóle wygrać, nie? No kurde, <laughs> muszę wybrać Stew. <laughs> Ciężki odcinek się wylosował. No nie no, no tutaj to wygląda milion razy lepiej, no muszę, muszę wybrać Stew. O Boże. Czaro, N B A czy Blowek? Mój gust kobiecy jest taki, że, że mi się podoba u kobiet, jakby to powiedzieć, okrągły kształt twarzy. Czyli nie taki, wiecie, podłużny, tylko okrągły, więc właśnie tak jak tu ma Czaro, że jest tak... No i po prostu no w tej sytuacji musi wygrać Czaro N B A, nie? No bo tutaj chociaż już by... To mi się tak kurde mnie gryzie, nie? Okej, Gimper. O nie, czy kurde Kruszwil. Nie no, Kruszwil tu wygląda, kurde, powiem wam szczerze, to odbicie jego normalne jest tak śmieszne. E, no nie no, Kruszwil tu szczerze wygląda, kurde, naprawdę, powiem wam, e, no, kurde, <laughs> hot, nie? Ja pierdzielę, jestem skancelowany po tym filmie chyba. Tego typu uroda mi nie siedzi, nie? Więc no, kurczę, tutaj Kruszwil, no wygrywa, nie? No. Japczor, chyba Japczan miał być, dobra, ktoś źle napisał, dobra, Jap, Japczan. W ogóle co tu się stało z tą sztuczną inteligencją? To jest jakiś mega <laughs> syf się wydarzył. Czy Shio? No nie no, Shio tu wygląda naprawdę, kurczę, no jak taka kujonka, która właśnie próbowała być cool. Siema, przystojniaku, wpadasz? Pouczyć się chemii. <laughs> To jest coś w tym stylu. No a tu się wydarzył jakiś cyrk, nie? Więc no, Shio wygrywa. Lachu czy Kaluch? O kurczę. Tu widzę, że jest coś tam uroda, że tak powiem, kapkę <laughs> idzie w stronę Conchita Wurst. Kurde, nie wiem, znowu ciężkie się wylosowało, ja nie wiem. Kurde, dobra, wybiorę tu Lacha po prostu, nie? Bo jakoś bardziej mi to pasuje, jest to bardziej spójne, mimo tej kurczę brudki tutaj. <laughs> Jakoś tu bym powiedział, że wyszło troszkę lepiej, nie? <laughs> Nie, to jest, to jest przesada. <laughs> Jaka morda u Karolka. O, od tego śmiania się mnie uszy swędzą. Dobra. E, no, <laughs> nie mogę patrzeć na Karolka, nie mogę patrzeć prosto w oczy, bo mi się śmiać chce. To jest... <laughs> Karolek bardzo niekorzystny. <laughs> No ale kurde, Konop też tu nie wygląda dobrze, no po prostu jest, jest młyn straszny. Sorry, tutaj <laughs> nie ma dobrej odpowiedzi. Wybiorę, wybiorę Karolka, bo jeszcze się będę mógł zaśmiać potem. Ja nie mo- Makówka Music. <laughs> Jacob i Dubiel. No nie, no tu Dubiel wygrywa. Dubiel tu wygrywa. Bo to mega dziwnie, mega dziwne włosy strasznie, nie? W sensie tutaj ta grzywka taka... Nie, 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 nie w ogóle, w ogóle nie siedzi, nie? Więc no, Dubiel tu wygra. Okej, lecimy już od nowa, dobra, czyli, czyli lecimy, wiecie, mamy ten, drugą rundę, więc już nie będzie nowych influencerów, tylko wyrzucamy teraz, wy, wybieramy ładniejszego. No nie no, Patecki nad Gargamelem, nie ma tutaj innej opcji, tak? O, no niestety, muszę tutaj w tej sytuacji, wybieramy ładniejszego, wybieramy ładniejszego. Nie zwracamy uwagi na inne rzeczy z tym związane, wybieramy po prostu ładniejszego, więc no musi Stu wygrać, no. Tutaj, no niestety, no wy, ładniejszy. Kurczę, tutaj, ojeny, ciężko, bo tutaj jest taka patuska się, teraz, teraz widzę tą patuskę w tych oczach, wiecie, że tu jest tatuaż, takie ciemniejsze oczy, no to też są niby ciemniejsze oczy, obie, to też tatuaż, kurde, dwie patuski mi się wylosowały, ale ciężko. No dobra, no to wybiorę, wybiorę Lacha, jakoś ładniej tutaj z oczu patrzy, ja nie mogę, jakie <laughs> zestawienie. Widzicie, jak Palion wygląda w tym ten, jakie ma, kurde, jaka jest umieśniona baba, no nie chciałbym z nią pójść na randkę. No nie, no wybieram Paliona w tej sytuacji, no, no lepiej, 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 po prostu lepiej, no. Okej, mamy Kruszwila i Czaro N B A. Kurde, ciężkie. Ciężkie, bo naprawdę powiem wam szczerze, że oboje naprawdę dobrze wyszli jako kobiety. Szczerze, gdyby nie to, że ja tu naprawdę widzę tego Czara N B A, naprawdę ładnie chłopaki wyszli, no, nie będę ukrywał. Dobra, wybieram, wybieram Kruszwila ze względu na włosy. Naprawdę bardzo wyrównane to mógłby, mógłby to być finał, mi się wydaje. Okej. <laughs> Kurde, chcę zostawić Karolka, bo ja chciałem go jeszcze raz zobaczyć, nie? <laughs> Ale no nie mogę, nie mogę, bo tu chyba Rezi wygrywa. Ajajajajajaj, ciężkie, ciężkie. No nie, no wybiorę tu tego Reziego, wybiorę Reziego, no bo jednak ma większe szanse na wygraną, mimo tego, że Karolek <laughs> jest mega śmieszny. Okej. Freeze i Naruciak. No nie no, Freeze tu wygrywa. Troszkę za duże czoło, po prostu proporcje tu się jakoś zwaliły dziwnie. Gdyby, albo może nawet nie, że za duże czoło, tylko ta twarz troszkę wyżej, <laughs> minimalnie, no Freeze wygrywa z Naruciakiem, no jednak... Jednak lepszy. Conchita Wurst <laughs> czy Kruszwil? No nie no, Kruszwil, Kruszwil, Kruszwil zdecydowanie. Tu nie ma, nie ma na czym się zastanawiać. Ajajajajajajajajaj, no Steve nie może tego wygrać. Ale no naprawdę dobrze tu wyszło to. Kurde, no to, no dobra, niech będzie. Nie no dobra, wybieram Freeza w tej sytuacji. Jakoś lepiej z oczu, ładniejsze oczy. Kurde, zaczyna się ciężko robić, naprawdę. Dubiel czy Patecki? No nie no, tu Dubiel wyszedł lepiej. No kurczę, tu Kruszwil wygrywa. No chyba Kruszwil to wygra w ogóle, mi się wydaje. No Stu lepiej, no kurczę, to po prostu nie wiem. No nie no, Kruszwil wygrywa. No chyba Kruszwil to wygra całkowicie. O, wygrał, czyli to był finał, ta? Okej, czyli w finale wy wygrał Kruszwil. <laughs> Ale jaja. Dobra, a zobaczmy, jak ludzie wybierali. Rezi? Palion na drugim? Kaluch na Co? Ty, no to ja jestem w jakimś, kurde, ja, jest, ja nie jestem w ogóle, moja opinia niepopularna. A, dobra, Kruszwil był tu na siódmym, czyli nie jest tak źle. No dobra, ale, ale patrzcie, Czaro N B A jednak był minimalnie wyżej. No nic, słuchajcie, no wybraliśmy, udało nam się to doprowadzić do końca. No w mojej opinii wygrał Kruszwil, yy, w opinii ludzi widać, że ewidentnie Rezi, ale wydaje mi się, że to nie grafika wybierała, tylko jednak mimo wszystko sentyment do, do twórcy, bo gdybym miał wybierać po sentymencie, to też by wygrał Rezi.